W małym, zapomnianym przez świat miasteczku, gdzie czas zdawał się płynąć wolniej, żył sobie mechanik imieniem Paweł, człowiek o szorstkich dłoniach, zmęczonym spojrzeniu i sercu większym niż cała okolica. Jego warsztat, stary budynek z cegły, był miejscem, do którego przyjeżdżali wszyscy mieszkańcy, gdy tylko ich auta zaczynały kaprysić, ale sam Paweł rzadko kiedy liczył każdą złotówkę. Pewnego chłodnego popołudnia, gdy promienie słońca leniwie opadały na zakurzoną drogę przed jego warsztatem, zatrzymał się tam niewielki, zdezelowany samochód. Z pojazdu wysiadła kobieta, trzymając na rękach drobną dziewczynkę o blond włosach i delikatnym uśmiechu, który od razu rozświetlił szare otoczenie. Dziewczynka miała na sobie różową kurtkę i błyszczące buciki, choć nogi zwisały bezwładnie. Jej imię brzmiało Zosia, a jej historia była jedną z tych, które łamały nawet najbardziej zatwardziałe serca. W wyniku niefortunnego wypadku kilka miesięcy wcześniej, dziewczynka straciła czucie od pasa w dół. Lekarze nie dawali nadziei. Kiedy matka Zosi poprosiła o drobną naprawę wózka inwalidzkiego, Paweł bez wahania odłożył wszystkie rozpoczęte prace i zajął się problemem. W czasie naprawy dziewczynka siedziała w rogu warsztatu, obserwując go wielkimi, pełnymi ciekawości oczami. Co jakiś czas zadawała pytania, a Paweł, choć zazwyczaj małomówny, odpowiadał na każde z nich z uśmiechem. Między nimi zawiązała się niewidzialna nić porozumienia. W pewnym momencie Zosia, patrząc na stare części samochodowe porozrzucane po warsztacie, cicho zapytała: czy myślisz, że kiedyś mogę mieć swój własny samochód, żeby jeździć jak inne dzieci? Pytanie to utkwiło Pawłowi w głowie jak zejdrę. Tej nocy, leżąc w swoim małym mieszkaniu nad warsztatem, Paweł nie mógł zasnąć. Myśl o marzeniu Zosi nie dawała mu spokoju. Przewracał się z boku na bok, aż w końcu wstał, podszedł do stołu pełnego rysunków i notatek i zaczął szkicować coś, co w jego sercu zaczęło kiełkować jako misja. Pomysł był szalony: zbudować specjalny, miniaturowy samochód, dostosowany do potrzeb Zosi, aby mogła poczuć wolność i radość jazdy. Rano, z kubkiem zimnej już kawy w ręku, Paweł spojrzał na swoje plany i wiedział, że musi to zrobić, choćby miał pracować po nocach i zużywać ostatnie oszczędności. Następnego dnia, kiedy matka Zosi przyszła odebrać naprawiony wózek, Paweł podszedł do niej i zapytał nieśmiało, czy mogłaby mu zaufać. Kobieta, wzruszona jego troską, zgodziła się, choć nie do końca wiedziała, co planuje. Zosia, niczego nieświadoma, pożegnała się radośnie, a Paweł patrzył za nią długo, z mocnym postanowieniem, że nie zawiedzie tego uśmiechu. Wiedział, że nie będzie łatwo, brak funduszy, brak czasu, brak odpowiednich części. Ale nie zamierzał się poddawać. W głębi serca czuł, że to, co robi, ma większe znaczenie niż wszystkie naprawione auta razem wzięte. Tego wieczoru oficjalnie rozpoczęła się jego misja. Misja, która miała zmienić nie tylko życie jednej dziewczynki, ale również samego Pawła. Jego warsztat wypełnił się nową energią, pełną nadziei i wyzwań, a w powietrzu unosiło się uczucie, że coś niezwykłego właśnie się zaczyna.
Gdy tylko Paweł postanowił zbudować mini samochód dla Zosi, jego życie zmieniło się w nieustającą gonitwę z czasem, pieniędzmi i własnymi ograniczeniami. Od wczesnych godzin porannych, gdy miasto jeszcze spało, aż do późnych nocy, gdy ostatnie światła domów gasły, Paweł siedział w swoim warsztacie, z pochyloną głową, spoconym czołem i rękami ubrudzonymi smarem. Każda śrubka, każda sprężyna i każda metalowa płyta, którą obrabiał, niosły w sobie kawałek jego marzenia dla tej małej dziewczynki. Wiedział, że nie może kupić nowych części, jego warsztat ledwo przynosił dochód wystarczający na życie, więc wyruszył na poszukiwania materiałów, przeszukując złomowiska, pytając znajomych mechaników i błagając o resztki w lokalnych sklepach motoryzacyjnych. Wielu patrzyło na niego jak na wariata, nie rozumiejąc, dlaczego zużywa tyle energii na coś, za co nie dostanie ani grosza. Ale Paweł nic sobie z tego nie robił. W jego oczach uśmiech Zosi był wart więcej niż jakikolwiek przelew na konto. Każdego dnia projekt samochodu ewoluował, początkowo miał to być prosty gokart, ale szybko zrozumiał, że dziewczynka potrzebuje czegoś więcej. Postanowił zamontować elektryczny napęd, aby Zosia mogła sama sterować pojazdem, dostosowując go do swojego ograniczonego ruchu w dłoniach. Musiał zaprojektować specjalne uchwyty, delikatny układ kierowniczy i system bezpieczeństwa, który w razie potrzeby zatrzyma auto natychmiast. Zadanie, które wydawało się proste w teorii, w praktyce okazało się koszmarem. Części nie pasowały do siebie, układ elektryczny ciągle się psuł, a akumulator, który zdobył za grosze, miał tak małą pojemność, że starczał na zaledwie kilka minut jazdy. Paweł niejednokrotnie miał ochotę rzucić wszystkim i po prostu się poddać. Jednak za każdym razem, gdy patrzył na zdjęcie Zosi, które umieścił na ścianie nad swoim biurkiem, odzyskiwał siły. Przysięgał sobie, że nie zawiedzie. Pewnego dnia, podczas pracy, skaleczył się w dłoń tak poważnie, że rana wymagała zszycia. Zamiast jednak udać się do lekarza, owinął rękę szmatą i wrócił do pracy. Ból był niczym w porównaniu z myślą o zawodzie w oczach dziewczynki. Jego sąsiadka, starsza pani Basia, zauważyła jego poświęcenie i zaczęła codziennie przynosić mu kanapki i kawę, żeby choć trochę mu pomóc. Wieść o jego misji zaczęła powoli rozchodzić się po miasteczku, a niektórzy, choć początkowo sceptyczni, zaczęli przynosić stare części, kable, akumulatory i nawet dziecięce zabawki, które Paweł rozbierał na części pierwsze. Każda śrubka była na wagę złota. Największym wyzwaniem okazało się zbudowanie bezpiecznego siedzenia, które mogłoby podtrzymać ciało Zosi i zapewnić jej komfort oraz stabilność. Paweł spędził 3 noce z rzędu, testując różne konstrukcje, aż w końcu, wyczerpany, ale szczęśliwy, znalazł idealne rozwiązanie, wykorzystując starą ramę fotela samochodowego i specjalne pasy bezpieczeństwa. Gdy auto zaczęło nabierać kształtów, warsztat Pawła zamienił się w prawdziwe laboratorium wynalazcy. Na podłodze piętrzyły się narzędzia, prototypy, kable i szkice.
Jednak w oczach Pawła nie był to chaos, był to proces tworzenia marzenia. Wiedział, że musi skończyć na czas, zanim dziewczynka straci nadzieję. Każdego dnia stawiał sobie nowe wyzwania, dziś zamontować silnik, jutro zainstalować układ kierowniczy, pojutrze zaprogramować system zatrzymywania awaryjnego. Każda porażka bolała, ale każde małe zwycięstwo przybliżało go do celu. W końcu, po wielu tygodniach pracy ponad siły, nadszedł dzień, gdy mógł spojrzeć na swój projekt i z dumą powiedzieć: jest gotowe. Miniaturowy samochód, różowy z białymi paskami, z wbudowanymi światełkami LED i specjalnym siedzeniem dla Zosi, stał w centrum warsztatu, gotowy na swoją pierwszą jazdę próbną. Paweł wiedział, że najważniejszy test dopiero przed nim, reakcja dziewczynki. Jego serce biło szybciej niż kiedykolwiek wcześniej, a w głowie kłębiły się pytania, czy jej się spodoba? Czy będzie działać tak, jak sobie wyobrażał? Czy spełni jej marzenie? Choć zmęczony, brudny i z obolałymi dłońmi, czuł się jak zwycięzca największego wyścigu swojego życia. Wiedział, że to, co stworzył, było czymś więcej niż tylko maszyną, było symbolem nadziei, determinacji i bezwarunkowej dobroci, której świat tak bardzo potrzebował. Dzień prezentacji był pełen emocji od samego rana. Paweł nie spał prawie całą noc, czyszcząc samochód do perfekcji, polerując każdy detal, sprawdzając śrubki i testując wszystkie systemy po kilkanaście razy. Warsztat, zwykle pełen zapachu smaru i kurzu, dziś pachniał świeżością. Paweł rozsypał na podłodze płatki róż, które przyniosła mu sąsiadka Basia, chcąc, by ten moment był naprawdę wyjątkowy. Punktualnie o 11:00 przed warsztatem zatrzymał się dobrze znany, zdezelowany samochód mamy Zosi. Drzwi się otworzyły i dziewczynka w różowej kurtce, tak jak podczas ich pierwszego spotkania, spojrzała na Pawła z szerokim uśmiechem, nieświadoma, że czeka na nią niespodzianka życia. Paweł wyszedł naprzeciwko nich, ściskając w dłoniach niewielkie, kolorowe pudełko z kluczykami i breloczkiem w kształcie serca. Mam coś dla ciebie, powiedział cicho, a jego głos zadrżał z emocji. Zosia spojrzała pytająco na mamę, a ta tylko skinęła głową, zachęcając córkę. Kiedy Paweł odsunął ciężką zasłonę, odsłaniając miniaturowy samochód, czas jakby się zatrzymał. Zosia wstrzymała oddech, a jej oczy natychmiast napełniły się łzami. Samochód był dokładnie taki, jak go sobie wyobrażała w marzeniach, różowy, błyszczący, z białymi paskami i migoczącymi światełkami. To dla mnie? Zapytała, nie dowierzając. Paweł tylko się uśmiechnął i podał jej kluczyki. Dziewczynka wyciągnęła ręce, ale chwilę wahała się, jakby bała się, że to wszystko to tylko piękny sen. W końcu Paweł podniósł ją delikatnie i posadził na specjalnie przygotowanym siedzeniu, zapinając ją bezpiecznymi pasami, które sam zaprojektował. Zosia trzymała kierownicę małymi dłońmi, a jej twarz promieniała szczęściem tak intensywnym, że aż Paweł musiał odwrócić wzrok, by ukryć wzruszenie. Wokół warsztatu zaczęli gromadzić się sąsiedzi, którzy słyszeli o tajemniczym projekcie mechanika.
Starsi ludzie, dzieci, młode rodziny, wszyscy patrzyli w absolutnej ciszy, trzymając kciuki za małą dziewczynkę. Paweł uklęknął obok samochodziku i wyjaśnił jej proste zasady obsługi: nacisnąć lekko gaz, skręcać ostrożnie kierownicą, a jeśli coś pójdzie nie tak, po prostu puścić pedał i samochód się zatrzyma. Zosia skinęła głową i z nieśmiałym uśmiechem wcisnęła pedał gazu. Mini samochód ruszył powoli, a dziewczynka wydała z siebie radosny pisk, który przeszył powietrze jak najpiękniejsza melodia. Przejechała kilka metrów, skręciła w prawo, potem w lewo, a śmiech, który jej towarzyszył, sprawił, że niejednej osobie w tłumie zakręciła się łza w oku. Paweł patrzył na to wszystko z boku, ze ściśniętym gardłem, czując, że każdy trud, każda nieprzespana noc i każde wyrzeczenie były tego warte. W pewnym momencie Zosia zatrzymała samochodzik, spojrzała na niego, rozłożyła ramiona i krzyknęła: „Dziękuję ci, panie Pol. To najlepszy dzień w moim życiu.” Mechanik podszedł do niej, a dziewczynka, z pomocą mamy, objęła go najmocniej, jak tylko potrafiła. Cały tłum wybuchł oklaskami, a atmosfera radości była tak gęsta, że można było ją niemal dotknąć. Paweł, który całe życie pracował w cieniu, teraz stał się bohaterem małej społeczności. Jednak w jego sercu liczyło się tylko jedno: uśmiech Zosi i świadomość, że podarował jej coś, czego nikt inny nie mógł jej dać: wolność, niezależność i szczęście. W kolejnych godzinach dziewczynka nie schodziła z samochodziku, jeżdżąc w kółko po placu przed warsztatem, śmiejąc się w głos i zarażając wszystkich swoją radością. Paweł patrzył na to wszystko, oparty o drzwi warsztatu, z uśmiechem, który nie schodził mu z twarzy. Myślał, że to już koniec jego przygody, ale w rzeczywistości było to dopiero preludium do czegoś znacznie większego. Nikt z obecnych nie wiedział, że wkrótce wydarzy się coś, co zmieni życie Pawła i Zosi na zawsze. Kilka tygodni po magicznym dniu, kiedy Zosia po raz pierwszy usiadła za kierownicą swojego miniaturowego auta, życie w miasteczku wróciło do swojej spokojnej, leniwej rutyny. Paweł znów naprawiał auta, zmagał się z cieknącymi rurami, wymieniał olej i walczył z zardzewiałymi układami hamulcowymi, nie spodziewając się żadnych cudów. Zosia regularnie odwiedzała jego warsztat, śmigając na swoim różowym autku i przyciągając uśmiechy wszystkich przechodniów. Dla niej był to raj, dla Pawła największa nagroda, jakiej mógł się spodziewać. Jednak pewnego pochmurnego popołudnia, kiedy Paweł właśnie kończył montować nową przekładnię w starym Fordzie, jego świat dosłownie zatrząsł się w posadach. Najpierw usłyszał niskie buczenie silnika, tak potężnego, że aż narzędzia na półkach zaczęły brzęczeć. Potem zobaczył, jak z zakrętu wyłania się ogromna, czarna limuzyna, która z każdym metrem wzbudzała coraz większe zdziwienie mieszkańców. Nigdy wcześniej coś takiego nie pojawiło się w ich skromnym miasteczku.
Limuzyna zatrzymała się dokładnie przed warsztatem Pawła, a zanim mechanik zdążył choćby otrzepać dłonie z oleju, drzwi pojazdu otworzyły się, a ze środka wysiadł elegancki mężczyzna w garniturze, który wyglądał, jakby był przyzwyczajony do czerwonych dywanów, a nie do błotnistych dróg prowincji. Za nim podążała młoda kobieta w formalnym stroju, z teczką w rękach, uśmiechem pełnym profesjonalizmu. Pan Paweł Nowak? Zapytał mężczyzna, podchodząc pewnym krokiem. Paweł skinął głową, wciąż nie wierząc własnym oczom. Nazywam się Tomasz Wysocki. Jestem przedstawicielem Fundacji Marzenia Bez Granic. Słyszeliśmy o pańskim niezwykłym projekcie dla małej Zosi. Mechanik stał jak wryty, próbując zrozumieć, o co chodzi. Tomasz kontynuował, wzruszyła nas pańska historia. W związku z tym mamy dla pana propozycję. Kobieta otworzyła teczkę i wręczyła Pawłowi plik dokumentów oraz błyszczącą, złotą kopertę. Mechanik niepewnie zajrzał do środka. W kopercie znajdował się czek na 100 000 złotych. Chcielibyśmy, aby dołączył pan do naszego zespołu i pomógł tworzyć podobne pojazdy dla innych dzieci w całym kraju. Fundacja pokryje wszystkie koszty, a pan będzie mógł w pełni poświęcić się temu, co już udowodnił, że robi pan najlepiej, spełnianiu dziecięcych marzeń. Paweł musiał usiąść na najbliższym stołku. Cały warsztat wirował mu przed oczami. 100 000 złotych? Szansa, by robić to, co kocha? Zmieniać życie dzieci? To było jak sen. Tłum, który szybko zgromadził się wokół warsztatu, zaczął szeptać i wpatrywać się w Pawła jak w bohatera. Zosia, która przyjechała chwilę wcześniej swoim różowym samochodzikiem, zeskoczyła z siedzenia i rzuciła mu się na szyję. Wiedziałam, że pan jest wyjątkowy. Zawołała z uśmiechem. Łzy cisnęły się Pawłowi do oczu. Tyle lat ciężkiej pracy, tyle lat życia w cieniu, a teraz los dawał mu szansę, o jakiej nigdy nie marzył. Jednak prawdziwe wzruszenie przyszło chwilę później, gdy Tomasz Wysocki, wyciągając telefon, pokazał Pawłowi nagranie. Okazało się, że ktoś sfilmował dzień prezentacji mini samochodu Zosi i wrzucił filmik do internetu. Wideo stało się wirałem, obejrzały je miliony ludzi na całym świecie. Komentarze pełne były zachwytu nad sercem i oddaniem mechanika z małego miasteczka. Świat potrzebuje takich ludzi jak pan, panie Paul, powiedział Tomasz. Mechanik przez długą chwilę nie mógł wydobyć z siebie słowa. W końcu wstał, spojrzał na Zosię i tłum mieszkańców, którzy wiwatowali na jego cześć, i z drżącym głosem powiedział: zgadzam się. Zróbmy razem coś wielkiego. Tłum wybuchł owacjami. Zosia skakała z radości, a limuzyna, która przyjechała jako symbol wielkiego świata, teraz stała się początkiem nowego rozdziału w jego życiu. Paweł wsiadł do środka wraz z przedstawicielami fundacji, ale zanim odjechali, spojrzał jeszcze raz na swoje stare warsztatowe mury, na plamy oleju, na skrzynki z narzędziami, na miejsce, gdzie wszystko się zaczęło.
Wiedział, że będzie za tym tęsknił, ale też wiedział, że teraz jego warsztat będzie znacznie większy, obejmie cały kraj, a może i świat. I wszystko to zaczęło się od jednej małej dziewczynki, która pewnego dnia zapytała go cicho: czy myślisz, że kiedyś mogę mieć własny samochód?